50 dowcipów o strażakach. Dlaczego strażak zawsze ma dobry humor? Bo gasi wszystkie złe nastroje. Jak strażak robi grilla? Z gaśnicą w pogotowiu. Dlaczego strażak nigdy nie śpi mocno? Bo nawet sen ma na sygnale. Co strażak mówi do żony? Kochanie, zapłonąłem uczuciem. Dlaczego strażak lubi deszcz? Bo wtedy ma urlop. Jak strażak rozpoznaje dobrego kolegę? Po tym, kto poda mu wąż w potrzebie. Co strażak robi w wolnym czasie? Trenuje gaszenie świeczek na torcie. Dlaczego strażak nosi hełm? Bo włosy też są łatwopalne. Jak strażak nazywa swoją dietę? Mało tłuszczu, dużo wody. Dlaczego strażak nie boi się ognia? Bo ma z nim umowę na ty. Co strażak mówi w sklepie z butami? Czy macie wersję odporną na żar? Dlaczego strażak ma dobrą kondycję? Bo codziennie biega po schodach z wężem. Jak strażak robi kawę? Zalewa ją z hydrantu. Dlaczego strażak lubi zimę? Bo wtedy ogień ma trudniej. Co strażak mówi dziecku na urodzinach? Tort już zdmuchnięty. Nie ma dla mnie roboty. Dlaczego strażacy grają w piłkę nożną? Bo lubią mecze na wysokim poziomie adrenaliny. Co strażak robi w kinie? Sprawdza, gdzie są wyjścia ewakuacyjne. Dlaczego strażak ma zawsze czystą koszulę? Bo każdy brud spali w pracy. Jak strażak radzi sobie ze stresem? Wypuszcza parę. Co strażak mówi na randce? Mam gorące serce, ale zawsze noszę wodę. Dlaczego strażak nie gubi się w lesie? Bo zawsze idzie w stronę dymu. Jak strażak dzwoni do kolegi? Na sygnale. Dlaczego strażacy są dobrzy w kuchni? Bo potrafią ugasić nawet przypaloną zupę. Co strażak myśli o kominku? To mały trening w domu. Dlaczego strażacy są świetnymi sąsiadami? Bo nigdy nie pozwolą, żeby ci się spaliła kiełbasa. Jak strażak planuje urlop? Tylko tam, gdzie jest hydrant. Dlaczego strażak kocha swoją pracę? Bo zawsze jest gorąco. Co mówi strażak, gdy dostaje prezent? Oby nie było wybuchowe. Dlaczego strażak ma dużo przyjaciół? Bo każdy chce być blisko wody. Jak strażak kończy bajkę dziecku? I wszyscy żyli długo i bez pożarów. Dlaczego strażak lubi rower? Bo ma węże w dętkach. Co strażak mówi, gdy widzi świeczkę? Nie przesadzaj, dam ci 30 sekund. Dlaczego strażak nie boi się ciemności? Bo zawsze świeci mu latarka. Co strażak dostaje od Mikołaja? Gaśnicę w skarpecie. Dlaczego strażak lubi sudoku? Bo szuka rozwiązań pod presją. Jak strażak uczy dziecko? Nie baw się ogniem, zostaw mi zabawki. Co strażak mówi, gdy wraca do domu? Uf, dziś nic się nie spaliło, nawet obiad. Dlaczego strażak jest dobrym muzykiem? Bo zna wszystkie dźwięki syren. Co strażak robi na imprezie? Tańczy z gaśnicą. Dlaczego strażak lubi sport ekstremalny? Bo to przypomina mu o pracy. Co mówi strażak na widok grilla? Proszę o pozwolenie na kontrolę. Dlaczego strażacy są dobrymi przyjaciółmi? Bo zawsze gaszą konflikty. Co strażak mówi, gdy widzi sztuczne ognie?
Mój dyżur właśnie się zaczyna. Dlaczego strażak nie nosi parasola? Bo i tak zawsze moknie. Jak strażak dziękuje? Z serca gorące dzięki. Co strażak robi w bibliotece? Szuka podręcznika do gaszenia nudów. Dlaczego strażak zawsze ma dużo energii? Bo żyje na wysokim ogniu. Co strażak mówi kucharzowi? Spokojnie, jestem zabezpieczony. Dlaczego strażak ma dużo znajomych? Bo zawsze jest tam, gdzie gorąca atmosfera. Jak strażak kończy dzień? Zasłużony prysznic, tym razem bez syreny.